Książka ta dała mi motywację do działania, sprawiła, że chcę wyjść z domu, ponownie ująć, pochwycić w dłoń aparat i robić zdjęcia. I wszystko byłoby w porządku z tym komentarzem, gdyby nie fakt, że już na 20 stronie Sontag pisze o nieświadomej, a stosowanej przez wszystkich metaforze, mianowicie o porównaniu aparatu fotograficznego do fallusa. I to jest ten moment, kiedy powinniśmy przejść do innego wątku. Susan Sontag miała kiedyś powiedzieć, że wszyscy jesteśmy jak stado owiec albo baranów. Z czasem przestajemy interesować się oryginalnym dziełem, a zaczynamy polegać na cudzej opinii na jego temat. I tak też stało się z O fotografii jej autorstwa. Właściwie mało kto to przeczytał, mało kto miał to naprawdę w ręce, ale każdy ma na ten temat coś do powiedzenia, głównie bazując na cudzych opiniach. Oczywiście w internecie znajdą się również teksty bardzo wartościowe, których autorzy przeczytali tę książkę, ten zbiór felietonów wiele razy, znają każde słowo na pamięć i bardzo dokładnie przemyśleli to, co chcą napisać. Niestety nie cieszą się one większą popularnością, bowiem najbardziej wartościowe dla współczesnego odbiorcy są te teksty, które są łatwostrawne, przyjemne i szybkie w odbiorze. Nazywa się to potocznie McDonaldyzacją mediów. Nie dość, że wszystko jest takie samo, identyczne, wszyscy piszą o tym samym, to jeszcze każdy w identyczny sposób. Słuchajcie, spróbujmy sobie dzisiaj omówić właśnie o fotografii Susan Sontag, ale w taki sposób, aby nie zdradzić za dużo, a równocześnie w jakiś sposób zniechęcić Was do lektury. Zacząć należy od tego, że Sontag pisze ciężko i do tego nudno, a równocześnie niesamowicie interesująco, bowiem to, co jest zawarte w tych felietonach, jest bardzo wartościowe i bardzo interesujące, ale jej maniera pisania jest taka, że potrafi zacząć jakiś wątek, następnie przeskoczyć do 10 innych, wrócić do tego początkowego, a równocześnie pisze trochę ciężkawo. I nieważne, czy czytacie wersję angielską, czy wersję polską, obie są równie przyciężkie. Miała niestety taki sposób pisania i trzeba się z tym pogodzić. Jeżeli oczywiście uda nam się to zaakceptować, przebrnąć przez to, to okaże się, że z większości, właściwie wszystkich jej felietonów, jej dzieł wyciągniemy po dziś dzień coś wartościowego. Poczynić jeszcze trzeba taką małą uwagę. Otóż Sontag mówi, pisze o społeczeństwie amerykańskim i to nie całym, a pewnej jego części. Istotny jest również język oryginału. Sontag pisała w języku angielskim, a w języku angielskim troszkę inaczej mówi się o fotografowaniu, dlatego kiedy przeskoczycie na angielski, zobaczycie, że te strzeleckie metafory mają troszkę więcej sensu niż w języku polskim, gdzie mimo wszystko ciągle mówimy o robieniu zdjęć, niż o strzelaniu zdjęć. Sorry za takie tłumaczenie, ale takie na szybko przychodzi mi do głowy. Ale jeśli przeskoczycie na język angielski, zobaczycie, że ma to dużo więcej sensu niż w języku polskim, choć oczywiście samą ideę można na nasze podwórko przenieść i pozostaje ona w mocy.
Skoro to już mamy za sobą, to spróbujmy sobie powiedzieć, o czym właściwie ta książka jest. Przede wszystkim nie jest to książka, tylko zbiór felietonów pisany na przestrzeni kilku, kilkunastu lat, przez co tematyka tam poruszona jest bardzo różnorodna. I tak osoba bardziej zorientowana, powiedzmy, w stronę współczesnej psychologii znajdzie coś dla siebie, tak samo jak osoba zorientowana na filozofię czy socjologię. Ja najbardziej skupiłem się na tym ostatnim wątku, ze względu na to, że jestem socjologiem, tym się zajmuję. Natomiast te uwagi psychoanalityczne po wzięciu małych poprawek również pozostają bardzo interesujące, chociażby ta z samego początku, ta faliczna metafora, również pozwala spojrzeć na społeczność fotografów w inny sposób, chociażby to, jak się zachowują, na przykład w kwestii fotografii aktu. Przeczytajcie ten fragment, przeanalizujcie i zobaczycie, dlaczego wbrew pozorom książka nie jest taka popularna, bowiem jest bardzo krytyczna wobec naszej społeczności, społeczności fotografów, ale nie całej, zwłaszcza tej części, którą mógłbym określić klasą średnią. Klasa średnia fotografów zostaje bardzo często w tej publikacji po prostu przez Sontag zjechana, być może czasami troszkę obrażona, ale nie jakoś przesadnie. Jest to bardzo rzeczowa analiza tego, jak podchodzimy do fotografii, jak fotografia wpływa na nas, jakie są nasze z tą fotografią, ale także fotografowanym obiektem relacje. Skupię się jednak bardziej na takich społecznych obserwacjach. Weźmy chociażby kwestię fotografii ślubnej. Sontag czyni taką obserwację, zauważa, że fotograf nie po to jest na ślubie, żeby tworzyć jakąś wiekopomną pamiątkę. Raczej po to, że jest niezbędnym elementem dekoracji sali weselnej. Po to się wynajmuje fotografa na ślub. Słuchajcie, jeżeli ktoś z Was jest fotografem ślubnym, to nie mam zamiaru go w żaden sposób obrazić, ale pomyślcie o tym w ten sposób. Dlaczego coraz więcej osób płaci coraz mniej, a właściwie chce płacić coraz mniej? Bowiem wcale nie chcą pamiątki na całe życie. Trzeba tutaj troszkę tą obserwację Sontag rozbudować. Coraz więcej osób potrzebuje stałego elementu wyposażenia sali weselnej, jakim jest facet z lampą błyskową, który będzie błyskał. Inaczej goście gotowi są pomyśleć, że nie dopięliście wszystkiego na ostatni guzik. Dzisiaj trzeba uwzględnić jeszcze chociażby to, że wiele par bardzo szybko się rozwodzi i ludzie są tego świadomi, że potencjalnie mogą szybko się rozwieść. Zatem po co płacić fortunę fotografowi ślubnemu, który jest tylko elementem dekoracji sali? Taką samą jak, nie wiem, bukiet, zastawa stołowa, albo takim samym elementem obsługi jak kelner, kucharz, DJ. Takim jest właśnie fotograf. Ma być i ma błyskać. Także zobaczcie, że te obserwacje, jeżeli popatrzymy na to, co dzieje się dziś w świecie fotografii, pozostają bardzo aktualne, ale tak jak mówiłem, trzeba je sobie troszkę dopracować, uaktualnić, uwspółcześnić, bowiem czasem zaznacza ona tylko istnienie pewnych zjawisk, nie mówiąc o nich więcej.
Tutaj możemy wykorzystać jeszcze przykład chociażby fotografowania dzieci. Nie ma przecież nic gorszego na fejsie niż matki i ich bąbelki, czy jak to się tam wymawia. Ale czemu rodzice robią taką masę zdjęć swoim pociechom? Sontag przytacza badanie akurat z Francji, że najczęściej rodziny z dziećmi mają aparaty fotograficzne. Dzisiaj jest troszkę inaczej, bo dzisiaj każdy ma aparat fotograficzny. Trzeba właśnie brać tą poprawkę na ówczesne czasy, ówczesną epokę. Ale nierobienie zdjęć dzieciom, w jej opinii, kiedy są najmłodsze, w tym okresie, kiedy najmniej można ze swojego życia zapamiętać, może być postrzegane jako forma rodzicielskiego zaniedbania. Jeśli jesteście rodzicami, a jeśli kiedyś krytykowaliście matki z bąbelkami, to spróbujcie to jeszcze raz przemyśleć na tej podstawie. Także masę takich społecznych obserwacji Sontag czyni, warto się nad nimi pochylić i zastanowić, czy aby czasem nie jedziemy po ludziach trochę przesadnie, bo pomimo tego, że książka jest krytycznie krytyczna, to jest także analityczna. Nie zawsze jest negatywnie nastawiona do wielu zjawisk. Czasem pragnie zwrócić uwagę, że nie należy do wszystkiego podchodzić jednoznacznie negatywnie. Pojawiają się oczywiście także inne wątki, jak chociażby to, że w naszym społeczeństwie, społeczeństwie wysoko rozwiniętym, cenimy bardziej obraz niźli oryginał. Zobaczcie, że często bardziej jesteśmy związani z czyimś medialnym wyobrażeniem niż z tą osobą, która jest z krwi i kości. Że obraz czegoś jest nadrealny. Pamiętacie, kto o tym pisał, kto o tym mówił, ale trochę później. Sontag również na przykładzie innych myślicieli snuje takie rozważania, że bardziej cenimy to, co zostało sfotografowane, tą kopię, obraz czegoś, niż rzeczywisty przedmiot, rzeczywistą osobę. Bardziej cenimy jakieś medialne wyobrażenie. Zatem zobaczcie, ile tematów, jak różnorodne kwestie ona porusza. Mamy także drogę fotografii do zostania sztuką. Tutaj analizuje chociażby to, że każda forma sztuki w rękach masowego odbiorcy najczęściej żadną sztuką nie jest. Tutaj jest bardziej krytyczna wobec fotografów, zastanawia się chociażby nad podejściem naszym, właśnie tej fotograficznej klasy średniej, ale nie tylko, do osób zarówno bardzo bogatych, jak bardzo biednych, w jaki sposób podchodzimy do inności, do różnorodności, czasem do osób bardzo innych, tutaj przez pryzmat zdjęć Diane Arbus, ale ona analizuje to na bardzo różnorodne sposoby. Czy nie chcemy czasem wywołać taniej sensacji, czy czegoś nie zawłaszczamy, traktuje aparat jako narzędzie zawłaszczenia, wejścia w cudzą prywatność. Tutaj pojawia się mały zgrzyt z tłumaczeniem. Warto tutaj rzucić okiem do anglojęzycznego oryginału, bowiem zobaczycie, że to słowo rape nie zawsze pada tam, gdzie w Polsce zostało przetłumaczone jako gwałcić, a i u nas ma to słowo różnorakie znaczenia w zależności od kontekstu, no ale warto sobie porównać, żeby lepiej ten fragment zrozumieć. Pojawiają się także wątki wpływu obrazu na rzeczywistość, rzeczywistości na obraz, ich wzajemnych relacji, tego, jak społeczeństwo Wpływa na fotografię, fotografia wpływa na społeczeństwo, ale słuchajcie, nie chcę Wam streszczać całej tej książki, bowiem pamiętajcie, od czego wyszliśmy, aby nie polegać na cudzym zdaniu na temat danej publikacji, ale żeby samemu po ten zbiór felietonów sięgnąć, przeczytać, przeanalizować, wyciągnąć własne wnioski. Na pewno jednak będzie to dla Was niesamowicie cenna lekcja krytycznego myślenia, bowiem właśnie o tym to jest kwintesencja tej książki, tego zbioru felietonów, jak spojrzeć na coś w sposób krytyczny, ale krytyczny nie znaczy krytykancki, nie znaczy surowy, to znaczy przeanalizować coś dogłębnie i wyciągnąć wnioski. Nie zawsze bowiem, jeśli ktoś o czymś pisze, że coś jest głupie, złe i beznadziejne, to takie naprawdę jest. Czasem warto się sprzeciwić, coś pochwalić, powiedzieć, że coś jest okej, że ktoś nie ma racji, spróbować naprawdę myśleć samodzielnie, a nie tylko polegać na cudzym zdaniu, najczęściej na portalach opiniotwórczych. Wiadomo, że każdy chce mieć wpływ na swojego oglądającego, na swojego fana czy czytelnika. I tak samo ja chciałbym mieć, ażebyście stwierdzili, poparli moje zdanie w kwestii tej książki, ale przecież jest to książka mająca już wiele lat. Po dogłębnym przemyśleniu możecie powiedzieć, że jest ona mało wartościowa, że są przecież lepsze publikacje na temat fotografii i niekoniecznie każdy fotografujący musi zmagać się każdego dnia z tego typu analizami i przemyśleniami. Może się skupić zupełnie na innych kwestiach. Zatem słuchajcie, zachęcam do tego, żebyście po nią sięgnęli, przeczytali, wyciągnęli własne wnioski, bo na pewno będzie ciężko, bo jest to książka ciężko napisana, jest trochę nudnawa, tego nie ukrywam, ale z drugiej strony na pewno, jeśli tego typu kwestie Was interesują, da Wam sporo frajdy poprzez właśnie analizowanie, próbę uwspółcześnienia, przeniesienia wywodów Sontag na naszą rzeczywistość, na nasze czasy. Także słuchajcie, tyle na dziś. Zapraszam do lektury i do następnego odcinka. Cześć!